Elo, elo, witam was w kolejnym odcinku na kanale. No i dzisiaj ważny odcinek na kanale. Szukam ogarniętego montażysty. I na początku powiem wam, że szukam go za darmo, żeby nie było, ogółem montażysty szukam za darmo, który będzie mi montować filmiki po prostu fajnie, żeby nie musi być najlepszym montażystą na świecie, ale filmiki może montować mi po prostu dobrze. Szukam takiego montażysty, który umie robić cięcia, umie dodawać sceny, przybliżać na przykład momenty niektóre w filmie i tak dalej. Na 18 lat pokazuję kamerkę, więc kanał się wtedy rozrośnie. I kiedy odblokują mi live, na pewno wbiję 1000 subów, założę się w 2 miesiące nawet, wbiję 1000 subów. No i jeżeli naprawdę chcesz być moim montażystą i umiesz montować filmiki, to fajnie by było, gdybyś szedł w komentarz i napisał komentarz: chcę być twoim montażystą. Ja zobaczymy, ja cię przejrzę na przykład, zobaczymy, jak ogółem montujesz, zaprezentujesz mi swoje prace, a jeżeli nie masz pracy, to dam ci jeden film do zmontowania i po prostu okaże się, czy umiesz po prostu montować. No i ode mnie by w takim krótkim odcinku było to tyle. Jeżeli masz coś do mnie, pisz do mnie w komentarzach. No i trzymaj się, do następnych. Cześć ziomeczku. Elo.